Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Dariusz Owczarek, a dziś po raz kolejny miksujemy sobie koktajle. Po raz kolejny jest ze mną kombucha by Laurent. Ostatnio mieliśmy okazję miksować i próbować smaku imbirowego. Pojawia się właśnie w tym momencie link, więc zobaczcie, jak zmiksować pierwszy koktajl. A dziś posmakujemy sobie smaku kwiat bzu. Mamy kolejny koktajl do zmiksowania. Zobaczcie również artykuł, w którym opisuję, czym jest dokładnie napój kombucha i również zobaczycie tam wszystkie smaki kombucha by Laurent. Ale w tym momencie nie ma co czekać. Zaczynamy miksowanie. Drugi koktajl, który przygotujemy sobie z kombuchą by Laurent o smaku kwiat bzu, to taka modyfikacja koktajlu Collins, jak również gin basil smash. Użyjemy sobie jakże wspaniałej dzisiaj aromatycznej bazylii. Także przygotujemy sobie na start nasz shaker. Wsypujemy lodu. Oczywiście takich efektownych trików również możecie nauczyć się tutaj na naszym kanale, bądź bardziej flair. No i zaczynamy miksowanie. Jako pierwszy do naszego koktajlu idzie gin 40 ml. Bęk, mamy pierwszy składnik. Jako drugi składnik mamy naszą cytrynkę, czyli sok z cytryny, 20 ml. I jako trzeci składnik syrop cukrowy. Jeżeli chodzi o recepturę na syrop cukrowy, również znajdziecie w opisie tego filmu artykuł, w jaki sposób zrobić ten wspaniały syrop cukrowy, czyli zmieszać po prostu wodę z cukrem. Pozostaje nam ostatni składnik, czyli nasza bazylia. Urywamy tutaj takie trzy gałązki naszej bazylii, garść naszej bazylii tutaj i wrzucamy tą bazylię do naszego shakera. Teraz potrzebujemy naszego ugniatacza i wszystko będziemy sobie ugniatać w naszym shakerze, tak aby wydobyć jak najwięcej kolorów z naszych liści bazylii i oczywiście naszych aromatów. W momencie, kiedy już wszystko dobrze ugnietliście, to pozostaje nam tylko i wyłącznie wymieszanie naszego koktajlu, czyli mocne wstrząśnięcie. Koktajl przygotujemy sobie w szklance typu long, także wsypujemy lodu.
I pozostaje nam już tylko przecedzenie koktajlu do naszej szklanki za pomocą podwójnego sitka, tak aby żadne cząstki tutaj naszej bazylii nie powpadały. Nie chcemy wciągać tego wszystkiego przez rurkę. Jak widzicie, koktajl ma taki wspaniały zielonkawy kolor. I na koniec pozostaje nasza gwiazda kombucha by Laurent o smaku kwiat bzu, więc uzupełniamy sobie tutaj nasz koktajl. Jako dekorację użyjemy oczywiście liści bazylii, także jeszcze delikatnie je tutaj wstrząśnijcie. Rureczka. Nasz wspaniały koktajl jest już gotowy. Także próbujcie, kochani, degustujcie i pamiętajcie, pijcie oryginalnie, ale odpowiedzialnie. Wasze zdrowie.